Lidzbarscy radni podjęli uchwałę, dzięki której odpowiedzialni posiadacze psów będą zwolnieni z opłat za ich posiadanie. Wystarczy zaczipować swojego pupila i zgłosić to w urzędzie. O szczegółach mówi burmistrz Maciej Sitarek.
Drodzy mieszkańcy, do końca marca składamy oświadczenie o posiadaniu czworonoga. W tym roku mamy nowość dla wszystkich mieszkańców, którzy trwale oznakują swojego psiaka. Jest okazja zwolnienia z podatku, zwolnienia z opłaty za posiadanie psa. Zapraszam serdecznie do Urzędu Miasta i Gminy, pokój numer pięć. Na takim oto druku wprowadzamy numer, wprowadzamy tak naprawdę numer tego trwałego mikrochipa i wówczas można nie płacić opłaty za posiadanie psa.
Podinspektor do spraw finansowych Anna Rynkowska podkreśla, że pracownicy urzędu pomogą w wypełnieniu wniosku.
W zakresie opłaty od posiadania piesków do tej pory zwolnienia były tylko ustawowe. W tym roku uchwała Rady wprowadziła kolejne zwolnienie dla piesków zaczipowanych elektronicznie. My w urzędzie prowadzimy bazę tych piesków, każdy wyraża na to zgodę z właścicieli i dzięki temu każdy z właścicieli oszczędza czterdzieści złotych, bo tyle wynosi opłata.
Oświadczenia przyjmowane są do końca marca, warto więc pośpieszyć się z zaczipowaniem swojego czworonoga i zgłoszeniem tego faktu w Urzędzie Miasta i Gminy w Lidzbarku.